<laughs> Dam, dam, dam! Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Nitek, witam was w Luźnych Gadkach, a przed wami Last Knight Rogue Rider Edition! Ding, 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 ding. Cóż to jest, czym to się je? Już mówię, ha! Ale chciałem wam zwrócić najpierw uwagę na wyśmienity poziom spolszczenia tejże gry. Zerknijcie sobie na tryb Rogue i nowy jad, co jest tak naprawdę nowym światem, tylko że ktoś nie zainwestował w polską czcionkę. W związku z tym nie wiadomo, o co chodzi, ale my wiemy, że to nowy świat i tam też się udamy. Tryb historii jest taki sobie, tam nie ma za bardzo co pokazać, oprócz samej historii i leveli, które chyba za każdym razem są takie same. No i tryb nieskończony. No to nie wiem, czy YouTube miałby tyle miejsca, żeby pomieścić ten filmik z trybu nieskończonego. Natomiast tryb Rogue, co to jest, czym to się je? Rogue, jak wiecie, cechuje się nieliniowością leveli, które będziemy borykać się. I to nieważne, o jaką grę chodzi, czy jest to Wet Sexy Empire, czy jest to Last Knight, czy jest to jakiś Sword of the Stars, The Pit, czy Spelunky. Losowość musi być, Rogue zobowiązuje i tak jest też tutaj. To, co widzicie tu teraz, to mapa, która za każdym razem jest generowana jak? Jak? Losowo! <laughs> I my mamy do wyboru drogę, którą będziemy podążać. Teraz jest tych płytek kilka i tak naprawdę nie ma to znaczenia, gdzie będziemy szli, no bo przecież jest losowo. <laughs> No ale skoczymy tutaj sobie w prawo, bo każda taka płytka, którą będziemy odwiedzać, za każdym razem jest podstawiona i <laughs> Koń się zdupił. <laughs> Jest za każdym razem co innego, bo są to jakieś łączki, są jaskinie i tak dalej, etc. Może coś wam pokażę więcej. Co to jest ten Last Knight? On postawił klocka, tam się turlał. <laughs> Okej, on naprawdę zrobił kupę. Okej, majstersztyk! <laughs> Last Knight Rogue Rider Edition to nic innego jak przedstawiciel gry tak zwanej bieganki. Wow, ale ten śnieg mi teraz zrył beret, nie było go nigdy wcześniej. Fajnie napadało, fest, fest, fajnie, naprawdę ekstra. Uaa! To przedstawiciel gier bieganek, czyli lecimy sobie tak, jak nam się wygeneruje level, omijając wszelkie przeszkody. Znacie to głównie z telefonów komórkowych, jak chociażby z Temple Rush. Mam nadzieję, że naprawdę to się nazywa Temple Rush, ponieważ wbiłem sobie do głowy tą nazwę i nie chce mnie opuścić. Tam też biegaliśmy i zbieraliśmy punkty, tam też levele generowane były proceduralnie, za każdym razem było co innego i tak samo jest tutaj. W tym trybie Rogue, który wydaje mi się najciekawszą formą rozgrywki, jeżeli chodzi o to, no za każdym razem biegniemy po jakichś innych płytkach, jest zupełnie co innego się dzieje, są inne przeszkadzajki, inne rozmieszczenie wszystkich elementów na planszy. To jest całkiem spoko opcja. W trybie historii, no to jest tam mdła i ckliwa historyjka ratowania księżniczki, którą zna każdy młodzian. Zresztą do młodzianów jest ta gra raczej kierowana, aczkolwiek jeżeli wciągnęliście się kiedykolwiek w biegankę, myślę, że poczujecie się tutaj jak w domu. Co natomiast wyróżnia tę produkcję na tle innych? Ahaha! Przede wszystkim koń, który robi klocki, co widzieliście wcześniej, oraz to, że możemy kogoś nadziać na naszą kopię sprawiedliwości. Czasami się zdarza tak, że z naprzeciwka leci sobie jakiś kolo na innym rumaku, czy też pojawiają się jakieś szkielety, to w zależności oczywiście od tego, gdzie biegniemy. No i oczywiście, żeby tą... Oczywiście, żeby ominąć tą przeszkodę, należy wystosować mu tam podanie na kopii i tą kopię mu tam wsadzamy w otworek. Oczywiście to go trochę dezorientuje, bo on nie lubi, jak mu się kopie w otworek wsadza, niezależnie od tego, czy właśnie to jest ten ktoś na rumaku, wielka żaba, czy też jakieś nietoperze. No w każdym razie on sobie daje spokój, spada z kunia i ścieżka stoi przed nami otworem, więc lecimy na tym koniu dalej! <laughs> Gra na chwilę obecną jest w formie wczesnej parówki, w związku z tym brakuje jeszcze tutaj szeregu opcji. Ma być jakaś kustomizacja, ma być tutaj jakieś karmienie tego konia, sprzątanie kupy gdzieś po nim, którą zrobił, bo teraz tego nie było na przykład i etc., etc. No nie wiadomo, w co to wyewoluuje, natomiast wydaje się, że tutaj tak już jest pełno rzeczy, bo samo to bieganie tak naprawdę to jest tak jakby wersja podstawowa właśnie z komórki, gdzie tylko się biegnie, tylko się kogoś nadziewa. Natomiast to w tym trybie Rogue, no, poziom oczywiście wzrasta, im dalej idziemy, tym więcej się dzieje, tym większe namaszczenie wszelkich przeszkadzajek na torze. W związku z tym, no, można sobie trochę potem już zupełnie nie poradzić. Chciałem się podzielić też z wami taką refleksją, ponieważ grając w Last Night, Rogue Edition, trailer, w ogóle coś tam, <laughs> coś mnie tknęło i pomyślałem sobie, że przecież Hugo, którego w latach dawnych pykaliśmy... Pykaliśmy na telewizorze wraz z ojcem prowadzącym, który prowadził program Kurde! I zapomniałem sprawdzić, czy był to Kazimierz Kaczor, czy też Piotr Rubik, ale był taki program, gdzie dzwoniło się do telewizji z telefonu stacjonarnego, bo to trzeba zaznaczyć, że z telefonu stacjonarnego, bo wtedy mało kto miał komórkę. I siedząc tam gdzieś pokątnie, bo to kupę kasy kosztowało, ale chyba to jeszcze nie dzwoniło się na 700, ale siedziało się w domu i ten Hugo sobie szedł lasem. No i on w tym lesie w pewnym momencie też dochodził do rozstaju dróg. No i naszym zadaniem było naciśnięcie w wybieraniu tonowym czwórki albo szóstki i on szedł wtedy lewo, prawo i albo mu się udawało tam przeżyć, albo i nie. <laughs> Oczywiście można było w Hugo grać w domu, jeśli ktoś miał kompa albo Amigę. Nie pamiętam, jaka to wersja chodziła, wiem, że Hugo był chyba też na Amidze, przynajmniej coś mi tak świta. Ale no wiadomo, że w telewizji jak się zadzwoniło, no to refleks na dzielni, relaks na dzielni, <laughs> respekt na dzielni, no bo zadzwoniłeś do telewizji, wow, wygrałeś nagrodę, wow, ha, tak miło. Teraz już tego nie ma. Ja kiedyś zadzwoniłem do radia i wygrałem bilet na zapach trawki, smak wolności. I to było dziwne kino, ponieważ faktycznie było czuć tam różne zapachy. <laughs> Ale seans był przedni. Chyba to jeszcze Magik żył, bo był na tym seansie, bo to ja byłem z koleżanką i mówiła, że to Magik, Magik. No i on też tam był, więc wyobraźcie sobie, jak to było dawno temu. Tak czy siak, wracając do naszej gry, nie jest to w sumie nic specjalnego. Nie zrywa kapci, nie zrywa majtek, nie przewraca koszuli nam na drugą stronę i nie trzeba jej też ściągać, bo rozgrywka nie jest jakoś specjalnie intensywna, ale gra się w to przyjemnie. To jest gra celująca na pewno w młodszego odbiorcę, co chociażby sugeruje oprawa graficzna, ale swym poziomem trudności, który gdzieś tam wzrasta, może też przysporzyć Problemów jakiemuś sucharowi typu mnie, bo ja tak naprawdę chyba przeleciałem tylko przez 3 plansze najdalej w tym trybie Rogue, mimo tego, że spędziłem tutaj bite 2 godziny dzisiaj, no to nie udało mi się wyjść poza tą trzecią planszę. Co jest ze mną nie tak? <laughs> Natomiast no, zasady rozgrywki są proste, skaczemy lewo, prawo, wysuwamy kopię, tyle, nic więcej. Oczywiście baczne oko tutaj będzie wasze obserwować, czy też zahaczycie o ścianę, czy też nie, czy wpadniecie na jakieś ogrodzenie, czy też nie! No i będziecie w sumie siedzieli prawie że porobieni, bo no można się wkręcić, no. Syndrom jeszcze jednego razu występuje, zwłaszcza jeżeli połkniecie marchewkę, którą przeznaczona była dla tego konia. No i faktycznie można przysiedzieć przy tym trochę dłużej, ale nie jest to oczywiście nic zobowiązującego. Chcą za to tylko 5 eurasów, więc to już w gestii każdego z was, czy byście za to 5 eurasów dali, czy też na jakiejś promocji za jeszcze mniej zgarnęli. Natomiast no gra się, gra się, działa, działa. Jest to early access, który działa, nic się tu nie wykrzacza, wszystko jest tak, jak być powinno, czekamy tylko na więcej rzeczy. No ja wiem, ja tam jakoś nie narzekam, jak przy tym siedzę i nagrywam to 10. raz dla was, więc to chyba jest nie tak najgorzej w sumie, no bo to jest chyba najważniejszy wyznacznik, czy dobrze się czujesz siedząc przy jakiejś grze. Przed wami kratka, na której biomka właściwie, biomka to zaczerpnięte z Minecrafta i z Terrarii, czyli inne środowisko. Tu jest akurat jaskinia, tu możecie zahaczyć o ściany, tu pojawiają się też nietoperze, aj, czarny jeździec, yeah! Łop, łop, łop. <laughs> Haha! Jeździec, którego prawie że pozbawiliśmy głowy. Jak widzicie, no zaczyna się robić coraz bardziej skomplikowanie. Pojawiają się też przeszkadzajki. Ciekawe, co jest na czwartej kratce. Nie wiem, czy chcę się dowiedzieć, bo coś czuję, że dostanę bęcki zaraz, jak tylko rumaka spuszczę. <laughs> Już będzie tam srogo. <laughs> No już jest coraz gorzej, no tak jak mówię, no rumak rocznik 83, lekko używany, mało pije, szeroki rozstaw osi. Aj, zeżarł mnie nietoperz. <laughs> Trzecia kratka, to i tak prawie że rekord. <laughs> I to był Last Knight, Rogue Edition Rider, coś tam, bla. <laughs> Dostępne w formie wczesnego dostępu na parówce. Przelecieliśmy sobie pokrótce, właściwie pokrótce, no trochę żeśmy nawet zagrali. Ten tryb Rogue, który potrafi napsuć krwi. To była druga kratka, Boże, to chyba ta pierwsza nie liczą. Albo to była druga faktycznie. <laughs> Tymczasem ja się żegnam! To były Luźne Gadki, mówi do was Nitek, to był Last Knight Rogue Edition, coś tam, Definitive HD Full Extreme. Pamiętajcie, żeby stryknąć piątkę pod filmikiem, jeśli wam się podobało. Subskrybować, jeśli chcecie być na bieżąco oraz oczywiście nie zapomnijcie wpaść na gikz.pl, bo ja tam się rządzę, robię trzodę i jest fajnie. To byłoby tyle na dzisiaj. Luźne gadki, Nitek, Last Knight, adie!